Witam ponownie, Smoku z tej strony. Tym razem zaprezentuję Wam, jak można wykonać indiańskie ognisko, tak zwane Dakota. Także zaczynajmy.
Mój pierwiastek żeński wielbię dziś i chwalę. Twa mądrość i piękno dla mnie inspiracją. Czas wrócić energii Twej miejsce należne przez wieki i czasy. Pokryta stagnacją, czujesz się wygodnie, przytulnie, bezpiecznie i czerpiesz z pokładu swej żeńskiej energii. Chwila ta dla Ciebie mogłaby dzisiaj trwać wiecznie. Oddychasz i wzrastasz w niebiańskiej synergii. Przesuwam się dalej, rzęsy Twe trzepoczą, kropla na nich tańczy zwinnie. Podskakuje światło oraz cień w Twych zmysłach, migoczą spływam i policzki subtelnie całuję. Usta Twych aksamit z lekka rozchylone pieszczę je na dalsze.
Tak więc zaczynamy od wykopania dwóch dziur oraz zrobienia tak zwanego tunelu.
Gardła barwy uwalnia ekspresję, słowo się pojawia, zasłoniwszy linię i dla wszelkich blokad stanowi amnestię.
O, i gotowe.
Mój pierwiastek żeński wielbię dziś i chwalę, twa mądrość i piękno dla mnie inspiracją.
Także przejdźmy dalej do kolejnego etapu filmiku.
Czas wrócić energii Twej miejsce należne przez wieki. I anielskim głosem zakamarki duszy na płótnie wszechświata. Wina unosi się z nimi w rytm Twego oddechu, aby nie odlecieć.
No, także możemy działać. Witam Was ponownie, Smoku z terenu. Słuchajcie, dzisiaj Wam przedstawię, no jak można wykonać tak zwane indiańskie ognisko Dakota. Jest ono, słuchajcie, w sumie bardzo przydatne w sytuacjach, gdy na przykład no dojdzie do, prawda, tak jak wcześniej wspominałem na poprzednim filmiku, gdzie pokazywałem piecyk rakietowy i tak dalej. Tutaj natomiast, słuchajcie, generalnie chodzi o to, żeby gdy zbudujecie już tak zwane ognisko Dakota, one ogólnie ma na celu to, aby no nie być w sumie, właściwie być niewidocznym, może powiem w ten sposób, żeby nie zostać zauważonym, o, może powiem w ten sposób. Słuchajcie, już w dawnych czasach Indianie stosowali tego typu właśnie metodę. Pamiętajmy, że słuchajcie, to nie jest tak, że sobie ktoś tak od siebie to wymyślił, tylko słuchajcie, jest to bardzo przydatna rzecz z tego względu. Pamiętajcie, że no Indianie często wędrowali, często się przemieszczali, prawda? Musieli uciekać, ukrywać się, walczyć i tak dalej. Wiadomo, że nieraz byli ścigani. No i często dla nich to się kończyło bardzo źle. Natomiast akurat, no słuchajcie, oni doszli praktycznie, no można powiedzieć, że oni byli no mistrzami, jeżeli chodzi o szkołę przetrwania. Słuchajcie, oni wiedzieli, gdzie jakie rośliny zbierać i tak dalej, jak pozyskiwać wodę, słuchajcie. Także tutaj można dużo w sumie opowiadać, też sporo swojego tam, można powiedzieć, przeżyli i tak dalej. No takie mówię, takie słuchajcie, akurat ognisko sobie rozpalali z tego względu, że żeby nie być widocznym, prawda, Z jakiejś tam, prawda, odległości, z tego względu, że może już przejdźmy sobie do sedna sprawy. Wykopujemy sobie najzwyczajniej, prawda, tak jak będziecie widzieć, tutaj macie jedną dziurę, tutaj następnie wykopujemy drugą dziurę. No słuchajcie, nie będę wam tego pokazywał, prawda, jak wykopywać dziury, bo no niektórzy, wiadomo, przez 15 minut <laughs> leci filmik, prawda, i gościu kopie przez 15 czy 20 minut, także to, no wiadomo, trzeba ten filmik jakoś, prawda, potem sobie skrócić i tak dalej. Natomiast mówię, tutaj akurat no, wykopujemy sobie dwie dziurki, no i pamiętajmy, aby między nimi zrobić tak zwany tunel. Z tego względu, że tutaj, słuchajcie, będziemy sobie rozpalali ognisko. No i wtedy, słuchajcie, powstanie mniej więcej taki, prawda, ciąg, że ten dym będzie, prawda, jakby zasysany od drugiej strony. No ponadto płomień nie powinien być widoczny. No oczywiście mógłbym zrobić głębszą dziurę i tak dalej, tylko mówię akurat tak, słuchajcie, pokazuję to mniej więcej, prawda, żeby każdy zrozumiał. No oczywiście jeżeli bym walczył, prawda, o przetrwanie i tak dalej, no to wykopałbym jeszcze, jeszcze głębiej, żeby ten ogień praktycznie nie był w ogóle widoczny i tak dalej. <clears throat> Także może to, słuchajcie, rozpalmy sobie małe ognisko, zobaczmy, jak to będzie, prawda, wyglądać. No to słuchajcie, tak sobie też myślałem, że no jak już, prawda, miałbym tutaj więcej ziemi i tak dalej, no to wiadomo, jeszcze mógłbym, słuchajcie, obudować ją dookoła, zrobić tak zwaną fosę, jak to się mówi, prawda, żeby jeszcze było, słuchajcie, bardziej bezpiecznie, żeby słuchajcie, żaden płomień się nie wydostał i tak dalej. No ale to, słuchajcie, akurat tak pokazuję, prawda, dla przykładu, żeby to wam mniej więcej tutaj wytłumaczyć, o co chodzi. Także dobra, słuchajcie, przejdźmy sobie do działania i rozpalmy takie małe ognisko i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także zaczynajmy.
Ma jedyna droga, Ek Onkar Sat Nam. Telefon do Boga to ten ziomek z brodą, który siedzi w niebie, to ci niespodzianka, dodzwoniłem się do siebie. Rozwój świadomości ma jedyna droga, Ek Onkar Sat Nam. Telefon do Boga to ten ziomek z brodą, który siedzi w niebie, to ci niespodzianka, dodzwoniłem się do siebie. Jak Bruce Lee Kung Fu, Yogi Bhajan jogę zanieśli pod strzechy, by oświetlić drogę.
Przed chwilą sami widzieliście, że no, ognisko, prawda, jest no, bardzo mało zauważalne z dużej odległości. Słuchajcie, a wiadomo, że im dalej, tym to ognisko będzie praktycznie można powiedzieć, że wcale, wcale niewidoczne. Dlatego mówię, Indianie byli no, mistrzami, jeżeli chodzi, prawda, o szkołę przetrwania.
No oczywiście, słuchajcie, to by trzeba było jeszcze, prawda, trochę głębiej wykopać, z jednej i z drugiej strony, prawda, połączyć to tak zwanym tym tunelem i wszystko było, słuchajcie, super. Ponadto teraz tak, no słuchajcie, mając jakiś, prawda, garnek i tak dalej, no to wiadomo, możemy, słuchajcie, od razu przykryć tą dziurę, także można gotować bez problemu, no tym bardziej, że no ogień praktycznie przestanie być widoczny całkowicie. Także to będzie jeszcze lepsza opcja, ale coś, słuchajcie, tak tylko teraz tutaj mówię, prawda, mniej więcej jak to tutaj wygląda z tym tak zwanym ogniskiem Dakota, że ogólnie bardzo, no bardzo fajna sprawa. No ponadto, słuchajcie, jeżeli chodzi, prawda, o przemieszczanie się dalej, zakopujemy, słuchajcie, ziemią i wcale, słuchajcie, nie ma znaku, że tutaj, prawda, obozowaliśmy i tak dalej, także to też właśnie Indianie stosowali. Wiadomo, no nie chcieli być, prawda, wytropieni przez no, nieprzyjaciela, jak to się mówi, i przemieszczali się, słuchajcie, dalej. <clears throat> Także no, nie pozostawiali, słuchajcie, po sobie ani jednego znaku, że tutaj, prawda, byli i tak dalej. Także to też, słuchajcie, wam się może w życiu przydać, a nie, prawda, jakaś tam nauka, że zaatakuje nas UFO <laughs> czy zombie, prawda? Nie, to słuchajcie, bardziej takie coś wam się przyda, jak rady, jak przetrwać w lesie, zombie i tak dalej, prawda? No chyba, że się jakiegoś wilkołaka spotka, no to wtedy, <laughs> ale też wiadomo, <laughs> o co chodzi. Dobra, no wiadomo, pożartować trzeba i nawet, a nawet można. Pozdrawiam oczywiście jak zawsze wszystkich. No także zobaczcie, warto wyjść w teren, prawda, i przetestować sobie coś takiego. Słuchajcie, ognisk, metod rozpalania ognisk, rodzajów jest tyle, że to słuchajcie, no masakra jednym słowem. No ale będzie chwila czasu, to też coś się, prawda, nagra i tak dalej. Bardzo szybko, słuchajcie, gasimy ogień, maskujemy i do widzenia, jak to się mówi. Fajna, fajna, bardzo fajna sprawa. Także co, no w sumie to byłoby na tyle. Także trzymajcie się, na razie i do zobaczenia.